Ezoporada, niedziela, 24 październik. Bardzo udana i optymistyczna niedziela. Relaks, zabawa i dobre fluidy będą na cały tydzień. Uwaga na mechaniczne uszkodzenie oka oraz postaw na dobrej jakości produkty. Będziesz chciał komuś się przypodobać, ale uwaga, bo skutek możesz odnieść niestety, ale odwrotny. Piątka kielichów na niedzielę mówi o tym, aby nie pogrążać swoich myśli w przeszłości, bo nie dostrzegasz tych nowych możliwości i perspektyw. Przewartościowuj swoje myślenie i wyjdź ze swojej strefy komfortu, a zobaczysz, że dookoła ciebie jest naprawdę dużo, wiele i ciekawych i pomocnych osób. Przestań w końcu spełniać oczekiwania otoczenia, a zacznij realizować swoje cele, plany i marzenia. Życzę Ci uśmiechniętej niedzieli. Magicznie pozdrawiam, terapeutka Reiki, astronumerolog Ewa HL oraz kot Maciuś. Pa, pa!